No siema. Czekaliście na ten materiał już trochę. Jestem prawie jak Playboi Carti. Żartowałem. On dalej nie dropnął i nie dropnie. Ten materiał zostanie poświęcony, nie zgadniecie, kategoryzowaniu ludzi. Tym razem po tym, kiedy się urodzili. A więc zapraszam was do materiału o generacjach ludzi. Weźcie popcorn i trunek waszego wyboru i miłego seansu życzy zespół kreatywny. Czyli ja. Generacja Kolumbów. W języku angielskim figuruje jako Silent Generation. Jeśli jesteście dostatecznie starzy, to pewnie wasza polonistka już wam o tym mówiła. Ta generacja to, no cóż, nie miała łatwo. Pomyślcie, dzisiaj macie swoje osiemnaste urodziny, świętujecie to ze swoimi znajomymi, cieszycie się z życia. Wracacie do domu, a w skrzynce na listy jakaś koperta. Może ciocia z Chicago przysłała wam życzenia. Bierzecie kopertę, a tam...
Zawiadomienie o powołaniu do służby w związku z poborem generalnym do wojska?
Ale jak to? Wy? Kilka tygodni później jesteście już w samolocie lecącym do Europy, żeby walczyć z innymi chłopakami w swoim wieku, którzy absolutnie niczym nie zawinili. Fucked up, co nie? Ale jakby nie patrzeć, była to jedna z ważniejszych generacji i dzięki nim świat wygląda dziś tak, jak wygląda. Ale jakim kosztem? To nie koniec traumatyzowania młodych mężczyzn.
Good morning, Vietnam!
Boomerzy. Haha, okej, boomer. Wiecie, ten śmieszny młodzieżowy żart to było śmieszne sześć lat temu. Anyways, boomerzy to generacja, która zaczęła się rodzić po zakończeniu wojny, aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. To dzięki nim rynek mieszkaniowy jest taki zjebany. Możecie im podziękować. W naturalnym środowisku możecie ich najczęściej spotkać pod kościołem w niedzielę narzekających na młodzież. Jak byli w waszym wieku, to wąchali klej, ale okej. Albo w formie osiedlowego monitoringu, który powiadamia o wszystkim lokalną komendę policji lub straży miejskiej. Mimo to w tej generacji są prawdopodobnie wasi dziadkowie. Kiedy ostatnio odwiedziłeś dziadka albo babcię? Hmm? Wpadnij na herbatkę. Na pewno się ucieszą. Generacja X. Przechodzimy do generacji, do której prawdopodobnie należą wasi rodzice. Zaczęła się w sześćdziesiątym piątym, a skończyła w osiemdziesiątym. Generacja X wyróżnia się przede wszystkim rozwojem subkultur. Punk, rock, dzieci kwiaty, te sprawy. Ale właściwie to też łączy się jeszcze z następną generacją, czyli milenialsami.
Generalnie wiem, że mniej więcej wtedy w Polsce kończył się komunizm, jak byli nastolatkami i mają nieźle rozbudowane dad lore. Festiwale, alkohol w wieku średnio czternastu lat konsumowany za garażami, podejrzane substancje. To właśnie ta generacja. Ale jak zapytacie o to rodziców, to wam powiedzą, że w liceum się tylko uczyli. Tutaj też mogę coś powiedzieć o ich ubraniach. Mogliście wybierać naprawdę spośród wielu styli ubioru. To było coś jak bardzo rozbudowane R P G. Pierwszym z nich był wieśniak. Spodnie piramidy sprowadzone z Turcji. Dlaczego to się w ogóle nazywa piramidy? Piramidy są w Egipcie. To takie kurtki wiatrówki Adidas wielokolorowe, co no teraz też czasami w nich ludzie zasuwają. Do tego idealnie pasujące kowbojki. Tak, ja też nie rozumiem. Ale tak ponoć było. Druga klasa to punk. Wiecie, skóra, glany, te sprawy. Na pewno znacie kogoś, kto się tak ubiera. Trzecia opcja to coś pomiędzy old money a soft boy outfit. Jakaś koszula, czy to lniana, czy bawełniana, spodnie w kancik. A i nie zapomnijmy o luźnych swetrach oversize'owych. Jakby się tak zastanowić, to wszystko wróciło. Dosłownie pisząc ten scenariusz siedzę w szerokich spodniach, które mój ojciec nosił, jak był w moim wieku. Milenialsi. Chyba najbardziej memowana grupa, chociaż pewnie Gen Z niedługo zajmie ich miejsce. Pochodzą z lat między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. To o nich się mówi, że nie chce im się pracować, że są wybredni. No ja ich w sumie rozumiem. Też by mi się nie chciało pracować za najniższą krajową z wykształceniem wyższym. Mi milenialsi kojarzą się głównie z byciem hipsterem for some reason. Wiecie, taki z brodą i śmiesznie zawiniętym wąsem, który ubiera się w dziwne ciuchy i interesuje się jakimiś niszowymi tematami, w których siedzi jakieś maks pięć innych osób. Próbują być inni niż wszyscy, ale zawsze jakimś cudem stać ich na to dniowe latte w Starbucks i siedzenie tam na swoim MacBooku. A jakoś nikt ich nigdy nie widział, żeby pracowali. Generacja Z. Zakładam, że jesteście jej członkami tak jak ja. Nasza piękna generacja zaczęła się w dziewięćdziesiątym szóstym, a zakończyła w dwa tysiące dwunastym. Nasze przepalone receptory mózgowe potrzebują jakieś pięćset bodźców na sekundę, żeby cokolwiek zarejestrować i nie stracić zainteresowania. Ja dosłownie mam na to statystyki. Średnio połowa was przestaje oglądać moje materiały koło trzydziestej sekundy. Co nas wyróżnia? Bardzo dziwny humor. Jeszcze więcej subkultur, idealizowanie chorób psychicznych oraz od niedawna Gymrat, We Go Gym, Zyzbrach, Creatine, Sigma, Ryan Gosling.
Jesteśmy bardzo zróżnicowani. Gdzie nie spojrzysz, zobaczysz alternatywkę, drillowca, ziomka w koszulce Slipknot, femboya, a nie, to te dwa ostatnie to to samo. Ja uważam, że to dobrze, bo każdy może znaleźć coś dla siebie. Jesteśmy chyba pierwszą generacją, w której modne jest pracowanie nad sobą i samorozwój. I dla mnie to jest fascynujące, że tyle ludzi znajduje jakąś swoją rzecz, swoje zainteresowanie i rozwija się w tym kierunku. Na przykład ostatnio widziałem jakąś młodą dziewczynę, która sama odlewa srebrną biżuterię. Generacja alfa. To jest przerażające, że nie jesteśmy już najnowszą generacją. Czujecie się już staro? Ja trochę tak. I generacja zaczęła się już w dwa tysiące dwunastym. Ja dosłownie pamiętam, jakby to było wczoraj, że w dwa tysiące dwunastym oglądałem Euro z rodzicami. A teraz się dowiaduję, że dzieciaki, co się wtedy urodziły, już zaczynają tworzyć swoje memy. Ta generacja jest też niejako obiektami testowymi, bo od praktycznie samego początku mają styczność z telefonami i generalnie technologią. Jeśli ludzie myśleli, że Gen Z jest uzależnione, to ciekawe, co będzie z nimi. I kolejny minus tego, że urodzili się w erze social mediów, to zwiększone ryzyko, że ich rodzice będą się dzielić w internecie ich zdjęciami. Pomyślcie sobie, będą się kłócić ze swoim kolegą, on nagle wyciąga ich zdjęcie, jak leżeli w misce, jak mieli cztery lata. Generacje były różne i będą różne. Ale każda z nich wprowadza coś, za co możemy być im wdzięczni. Na przykład boomerzy tworzący wielkie konglomeraty lobbujące przeciwko polepszaniu się warunków klasy średniej i niższej, albo na przykład rażenie dzieci prądem, żeby uleczyć ich autyzm. Anyways, każda z generacji przyczyniła się do tego, jak wygląda obecnie nasz świat. Generacja beta. Imagine, że sama nazwa twojej generacji mówi, że jesteś betą. Bru.